Cześć, tu Magda. Weź głęboki wdech i wypuść powietrze ustami. Jeszcze raz. Głęboki, oczyszczający wdech i powolny wydech. Ostatni raz. Spróbuj jeszcze mocniej. Wdech i wydech. Połóż teraz rękę na klatce piersiowej. Pamiętaj o głębokich oddechach. Wypowiedz w myślach lub na głos. Jestem bezpieczna. Jestem w pełni osadzona w swoim ciele i w tej chwili. Jestem połączona z inteligencją mojego serca, która mnie prowadzi. Jestem wolna od napięć, które nie należą do mnie. Jestem wewnętrzną ciszą, w której rodzą się jasne decyzje. Jestem źródłem spokoju, do którego zawsze mogę wrócić. Poczuj, jak Twój umysł się wycisza, a serce przejmuje prowadzenie. Weź jeszcze jeden łagodny oddech i z wydechem pozwól sobie wrócić do dnia z jasnością, spokojem i połączeniem z sobą.